Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony RadzioBajk. Mam na imię Michał. Słuchajcie, jest godzina 8, około 8 rano, wtorek. Piękny kwiecień zimowy, znaczy śniegu nie ma, ale chłodno. Dzisiaj wybieram się na wycieczkę do Olsztyna koło Częstochowy na zamek. Czy uda się ta wycieczka? Nie wiem. Jadę na czerwonym koniu. Proszę bardzo. Czerwony koń dzisiaj będzie miał ciężką trasę do zaliczenia. W jedną stronę 55 km lasem, drogami, szutrami i czym tam jeszcze pojadę, to nie wiem. Także zaraz zasuwam, za wiele czasu jak zawsze nie ma. Obładowany dzisiaj jestem niesamowicie. Rower waży chyba ze 30 kilo. No ale pogoda, jak widzicie sami, nie jest rewelacyjna i nie wiem, czy gdzieś w połowie nie będę musiał zawrócić i jechać z powrotem do domu. Oby, oby nie. Jedziemy. Zamek Olsztyn. W Olsztynie. Koło Częstochowy. Właśnie miałem przyjemność rozmawiać z panem leśniczym. Niestety wszędzie mamy wycinkę drzew. Upomniał mnie, abym nie jeździł tutaj, więc gdzieś muszę obrać inny kierunek i ominąć całą tą trasę, tak aby nikomu nie wchodzić w paradę. Także gdzieś jadę i co z tego wyjdzie, kurde, to znowu nie wiem. Drogi w lesie, tak jak widzicie, do bani całkowicie. Syfilis i mortadelis. Czy dojadę do tego Olsztyna? Nie wiem. Zaczyna mnie to irytować, bo gdzie chcę jechać, tam jest wycinka drzew. Parodia. Jadę znów jakąś okrężną drogą. No ale bezpieczeństwo jest bezpieczeństwem, pamiętajcie. I nie ma co świrować.
Pierwszy przystanek, słuchajcie, w moim fajnym miejscu. Warunki dzisiaj, tak jak widzicie, nie są za fajne. Wszystko w błocie, ale tego się spodziewałem, więc nie ma co. 15 km w lesie za mną, jeszcze 40. Teraz napiję się i pójdę przez tamten mostek i pojedziemy tam dalej. Także szybki wodopój i jadę dalej, bo średnia, z jaką się poruszam, to jest może jakieś 15 na godzinę w lesie, pełno dziur, błota, ale oby tylko nie padało. Dobra, piję i jadę dalej. Tutaj jest pytanie, czy ta kładka nam się nie zarwie. No, mam nadzieję, że nie. No szkoda, bo to fajnie wszystko wyglądało, a teraz jest, widzicie w jakim stanie, wszystko rozwalone. No i niestety takie tutaj mamy warunki. My jedziemy tam dalej. Wsiadam i zasuwam. Dojeżdżam w tej chwili do jakiejś drogi asfaltowej. Proszę bardzo. Także chwilka będzie po asfalcie. Szczególnie nie przeglądałem tej trasy, którą będę jechał, także idę na żywioł. Chyba jak zawsze. No i co? Powiem wam, łatwo nie jest jeździć po lesie. Także ci, co jeżdżą po lesie i tylko po lesie, szlakami różnymi, to wielki szacunek dla was, panowie i panie, bo ja przeważnie jeździłem po szosie, rowerem szosowym i taka odskocznia, no to dla mnie, powiem wam, jest jakieś wyzwanie. Inaczej nóżki pracują niż na rowerze szosowym po lesie. Znaczy pracują w sumie tak samo. No ale teren jest na pewno inny. Dobra, wbijam na asfalt. Troszkę zaczyna się ruch i troszkę będzie teraz hałasu. Także nara i jedziemy dalej. Chwilkę odbiję z trasy, bo zrobiłem się głodny. Jestem przy jeziorze Poraj. Chwilkę tutaj wjedziemy. Wieje strasznie, powiem wam. No ale cóż.
Lasem dziury i mokro, asfaltem z kolei wieje i duży ruch. Tak jak widzicie, przy jeziorku Poraj jestem, w Poraju. No i muszę coś zjeść, bo mnie dopadł głód, a to źle, źle wróży, tak nie wolno robić. Musimy jeść, musimy się nawodnić. Pogoda, jak widzicie, zrobiła się fajna na razie. No i tak trzymać. Chwilkę tam do zamku zostało, a ja sobie teraz coś dobrego zjem i jadę dalej. Od jakiegoś czasu, kurde, wspinam się non stop. Fajnie to w nogi daje. Powiem wam szczerze, zmęczyłem się <laughs> już. No ale dojechać trzeba. Nie wiem, jak z powrotem, będzie na pewno lżej, bo z górki częściowo to, co teraz podjeżdżam, to potem zjadę i będzie fajnie. Ale jazda. Normalnie przełożeń mi brakuje, żeby tutaj wtargać. Niby wydaje się, że jest łagodnie, a jednak kurde trzeba cisnąć. O, ale daje. Chyba wstanę. Dobra, wstaję. Trochę mięśnie rozprostujemy. No i wtargamy tu po tą górkę. Mam nadzieję, że zaraz się skończy. O Jezusie, daleko. A, końca nie widać. No, koniec tej górki. Pierzynie jeden. Dobra. A, tam jest jakiś kościołek. Ale się zmachałem. Ale się zmachałem. O, oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Kaj tu jechać? Chyba tu muszę skręcić. Policja. A mnie zatrzymają pewnie. Jedziemy. Wyłączamy kamerę. Ale fajnie. Zobaczcie, gdzie ja będę tam jechał. To jest najlepsze. Jakaś tam, polami. O pierzynie.
No to co? Wbijamy tam do góry. No, łatwo to tu nie będzie. Dużo piachu. Może się nie wypierniczę. Czerwony koń jak na razie dobrze sobie radzi po tym dziadostwie. No a ja na razie też jakoś sobie radzę. Aczkolwiek łatwo nie jest. Jeszcze ten cholerny wiatr. Nie wiem, gdzie tutaj wyjadę. Nigdy tędy nie jechałem. Wyzwanie dla mnie całkiem, całkiem. O Jezu. Już pod górkę wjechaliśmy. Mam nadzieję, że troszeczkę będzie z górki. To tak zapindalać pod górę. No to powiem wam, chyba się wykończę. No z powrotem siły nie będę miał dojechać do domu. A drogi, no kurde, nie za fajne. Dobra, wdrapałem się. Nie będę całej drogi tutaj nagrywał. Fajne widoki są. Jedziemy. Gdzieś. Nie wiem gdzie. Gdzieś jadę. Dotarłem do zamku w Olsztynie. Tak to się prezentuje. Chyba myślałem, że wypuszczę drona, ale tu jest taki teren do chodzenia, że brakłoby mi dnia. Pięknie to wygląda. Cudnie. Zobaczymy, co zrobię. Czy tu rower zostawię, czy gdzieś pójdę dalej pochodzić. Nie wiem. Fajna sprawa. Słuchajcie, niestety nie będę mógł tutaj nic nagrać moim ptaszyskiem. Regulamin zakazuje lotów. Tutaj pan stoi i pilnuje tego. Także, a nie chciałbym tam daleko wchodzić i no po co sobie robić jakieś problemy. Także no tym akcentem będę kończył, bo nie mam czasu, aby tam wchodzić do samej góry, ale jak coś, to naprawdę zapraszam Was w to piękne miejsce, bo jest po co tu przyjeżdżać i Naprawdę na co popatrzeć. Zamek w Olsztynie koło Częstochowy. No, miało to trochę inaczej wyglądać. Miałem sobie polatać, no ale niestety warunki zresztą pogodowe też by mi nie za bardzo pozwoliły, bo wieje, no a ja teraz muszę pomału wracać. Droga powrotna będzie bardzo ciężka. No ale może jeszcze coś przy okazji gdzieś stanę i coś ponagrywam. Także serdecznie Was pozdrawiam z tego miejsca urokliwego. No i jadę dalej. Trzymajcie się. Skoro dronem nie mogę latać, no to aby przejadę się tutaj w koło. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Porobię kilka fotek. No i taki będzie film, jaki będzie. Natomiast słuchajcie, ja tutaj chyba przyjadę samochodem i faktycznie to na spokojnie przejdę sobie na nóżkach, bo teraz już mam trochę w nogach, bolą jak cholera po tej trasie, ale tam to wszystko idzie przejść i na pewno będzie dużo lepsze to rozwiązanie. Nie będę miał roweru, zaparkuję, wezmę sobie żonę i zwiedzimy tutaj ten zamek. Dobra, jadę dalej. No i tym widokiem zakończę niestety moją dzisiejszą podróż. Miała ona wyglądać trochę inaczej, no ale wyszło jak wyszło. Teren piękny, rozległy, natomiast rowerem ciężko, żeby gdzieś tutaj wspinać się. Także polecam naprawdę to miejsce, ale tylko i wyłącznie przyjechać samochodem i z buta cisnąć wszędzie, żeby każdy zakamarek pozwiedzać, wejść, zobaczyć. No bo co, no z rowera nie będę tutaj przywiązywał do drzewa, bo to nie ma żadnego sensu. A tak, piękne widoki i rowerowe, przepraszam, i rowerem na pewno nie, natomiast pieszo jak najbardziej tak. Także polecam Olsztyn i okolice koło Częstochowy. Proszę.
No i słuchajcie, ja kończę. No i teraz będę walczył z drogą powrotną do domu. A jak to będzie? Nogi mnie trochę bolą. No i może być ciężko. Jeśli nie będzie skurczu, to bez problemu dojadę. Jeśli będzie, no to przymusowe przystanki i ta podróż z 3 godzin wydłuży się pewnie do 5. No i <laughs> tym słowem kończę mój, no, miał być lepszy film, ale jest jaki jest. Kilka fotek będzie. I tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, RadzioBajk. Trzymajcie się, cześć. Wróciłem do domu. Krótkie podsumowanie, słuchajcie. 111 km. Średnia 20,7 na godzinę. A czas jazdy 5 godzin 23 minuty. Co tu dużo mówić. Zmęczyłem się trochę i żałuję, że nie mogłem zrealizować niestety moich planów tam w Olsztynie i polatać dronem. Byłyby piękne ujęcia. No ale czasami tak jest. Kilka zdjęć wrzucę z tego wyjazdu. Ogólnie jestem zmęczony. Czerwony koń dał mi popalić trochę po lesie. Ciężkie warunki. Z powrotem było lepiej, więcej asfaltu. No ale mimo to na jakiś czas mi starczy lasu znowu. Ale polecam, bo warto. A tymczasem no trzymajcie się i pozdrawiam jeszcze raz. Do zobaczenia, cześć.